Cześć, siema widowcy, witam was bardzo serdecznie na trzecim odcinku z gameplayu na sodowej wanilce na nowej mapie Polaris. Dla tych, co nie są na bieżąco z serią, a polecam obczaić poprzednie dwa odcinki, szybciutkie streszczonko, co tam się działo. Mianowicie zostaliśmy zrajdowani i zgrifowano nam naszą bazę drzewo. Jednakże stwierdziłem, że ten spot podoba mi się na tyle bardzo, że nie chcę go opuszczać i będę starał się go odgrifować i zająć ponownie. Poza tym wciąż w głowie miałem swoje niesamowite marzenie o tym, żeby wybudować bazę jako taki domek na drzewie. Coś w ten deseń, no bo skoro mam bazę jako wielkie drzewo, to czemu by tego nie wykorzystać? <laughs> I dlategoż właśnie pod koniec poprzedniego odcinka rozpocząłem gigafarmienie drewienka tylko po to, żeby tą bazę wybudować. Dlatego dzisiaj głównie skupimy się na tej bazce, odgrifowaniu drzewa, jakimś PvP i dalszej rozbudowie. Miłego oglądania i pozdrówki dla was. Ścinając sobie drzewo i budując bazę, dostałem heada. Ciekawe, czy ty przybiegnie po mój lód, czy nie. Nawet w takim momencie. Szczerze nie miałem pojęcia, że tych drewniane ladery można umieszczać po prostu w taki sposób, ale chyba i tak wolę mieć porobione hacze. Myślę, że jeszcze jedno piętro w górę i tam już na luzaku można budować baskę na tej wysokości. I mam nadzieję, że jak najwięcej mi się też uda dzisiaj przy nim zrobić. Myślę, moi drodzy, że to jest odpowiednia wysokość, żeby zacząć budować moją wspaniałą drzewną baskę. I mam nadzieję, że fajnie to w praktyce wyjdzie. Najbliższą godzinę na serwerze spędziłem głównie farmiąc drewno i dobudowując struktury, ale oczywiście nie będę tego wszystkiego wrzucał w film, żeby aż tak bardzo was nie zanudzać. Moi drodzy, witam was z powrotem w moim chillowym, wspaniałym wydaniu Zbuduj swój fajny lutrum. Nie no, buduję sobie baskę, jestem już prawie, prawie piętro jest skończone. Brakuje jeszcze rufów, trzeba będzie trochę dofarmić. Powiem wam, że farmienie tego drzewa zajmuje sporo czasu, na zwykłym serwerze byłoby prościej, ale to jest Polaris, tutaj budowanie baz jest utrudnione. Ale dostał chłop. Jakiś celownik na nim, bo to by może dużo bardziej pomogło. Ale patrzcie to. Udało się. Skończyłem, moi drodzy, rufy, więc mamy tutaj już duży, duży, duży space. I down. Proszę bardzo. Powstawiałem wszędzie, gdzie trzeba okna. Tutaj sobie stawiam doorwaye, żeby można było zrobić wyjścia. Tutaj na środek nie marnuję drewna, bo będę i tak to robił potem z metalu i będę sobie tutaj wrzucał lutrumy przy samym drzewie na środeczku. No i proszę bardzo, mamy nasze skitrane wyjście na samą górę, na nasz dach. Tutaj powinienem wstawić jeszcze jednego rufa, żeby nikt mi nie wskoczył do środka. O, no i co, będziemy jakoś roleplayować tutaj i ulepszać ten domek.
Tutaj mamy jakiegoś bambika, który chciał mi polutować moją mini miejscówę, ale nie ma tak łatwo. Za free nie oddam. Aha. To niezła kamperka tam powstała. Ja pierdolę, co tu się dzieje w ogóle na tym checkpoincie? To jest jakaś kurwa... To jest chore po prostu, co tu się dzieje. Chłop wybudował sobie wielką wieżę, kampi na niej z jakiejś snajperki. Dobra, moi drodzy. Jeden dead. Web, dead. Tam ci jakąś bazę z rasta budują, nie mam pojęcia, co to ma być w ogóle. O, tamten chłop też teraz. <laughs> Co chciał polecieć, ale mu się jednak nie poleciało. Chciałeś kampić na wakacje, ja będę kampić na ciebie. Zobaczymy, jak ci się będzie dobrze żyło, gościu. <laughs> Oto jestem ja i moje drzewo. Trochę mi się... Nie podoba mi się. A troszeczkę to, co tutaj stworzyłem. I zapytacie się, ale dlaczego, co jest nie tak? A mianowicie, no jest to takie dosyć kwadratowe. Szczerze nie pomyślałem, żeby zaokrąglić to drzewo i wiecie, i tą górę zrobić jakąś taką fajną, bo się trochę po prostu pośpieszyłem. Przede mną jest huge fight. Dwóch typa zabijało jednego typa. Jeden dead. O, tam jakiś nobek sobie biegnie. Drugi dead. Trzeci dead. Jakiś typ z górki mi kampi na lód. Daj mi to zlutować w spokoju, kurwa. Nara. Gdzie ten chłop z górki napierdala? Dobra, wy się dalej strzelajcie. Ja zgarniam na lepszy lód i spierdalam. Co wy na to, chłopaki? Też mi się osobiście wydaje, że to jest bardzo dobra opcja. O, tam jak widać kampił się chłop. Od góry. Tam jeszcze jeden za mną biegnie. To jest, moi drodzy, tylko przykład dla was na to, że inspektor to jest jeden z pierwszych pistoli, którym opłaca się grać w tej grze, bo oprócz niego uważam, że jest jeszcze Cobra i Ace i na tym się kończy. I inspektor to myślę, że to jest taki właśnie polarisowy Ace. S.
Z dumą mogę ogłosić, iż stawiam sobie właśnie pierwszy locker tutaj w lootrumie na samej górze, przy tym drzewku. Dobra, kochani, trochę tutaj oszukam system, a mianowicie na tym serwerze gra też Tisu. Nie wiem, jeżeli ktoś jest mega uważnym widzem albo po prostu graczem unturned, to pewnie kojarzy ten nickname, ale my się nieraz jebaliśmy na przykład na Elver albo na Belgii to chyba było, tak? Oni tam kampili na militarkę. Ale teraz od jakiegoś czasu gramy sobie z Tisu w Rasta. O kurwa! Elo! Co to kurwa jest?
Siema, Bulbacfel.
<laughs> Ale było grindowane na baskę.
Ale kurwa.
Nieprawda.
Dzięki, chłopacy, to w dobrej wierze.
Nikt tak nie powiedział.
Doceniam od was ten donate. Spierdalam, póki restartu nie ma. Elo! Zabiłem go, kurs 7.20, on wyjebał mnie z pompy, kurs 1.05. Siema, <laughs> dzięki w chuj.
Proszę cię bardzo, taki donate.
Doceniam, wariacie. Gdzieś tutaj miałem boksa z ammo do tej broni. O, właśnie tutaj. Dobra, moi drodzy, teraz walimy hacza i liczymy na to, że on padnie. <laughs> Udało się, kochani. Odblokowaliśmy nasz pierdolony <laughs> lutrum. O kurwa! Dobra, ludzie, pojebane jest to, że oni tutaj popadali. Idę dolutować tych typa. Fajna sytuacja, bo udało się zgarnąć naprawdę spoko lucik, a tak jak widzieliście wcześniej, udało mi się też odgrifować tego hacza i wejść do drzewa. Ci z dobrą pamięcią na pewno kojarzą, że Denver był wylogowany w środku z naszym lutem i teraz, kiedy odgrifowałem drzewo, mógł się zalogować i cały lucik, który na sobie miał, pochować do naszych lokerów. Dobra, Denver doniósł więcej itów i od razu to wygląda dużo, dużo lepiej. Dobra, dostawiamy Armored Doorsy, tak o, od razu, żeby się tutaj lepiej zabezpieczyć. Na pewno potrzebujemy wciąż więcej metalu, ale o kurwa <laughs> mać. No ta, no sranie itami czas zacząć. Od razu robimy też Armored Hatcha i wpierdalamy go tutaj do góry. W końcu też sobie wymaksowałem skille, znaczy skilla do bicia, w sensie melee bicia, bo nie miałem. Od razu szybszy farming, od razu szybciej wszystko leci. Dobra, moi drodzy, ale o tym nie miałem najmniejszego pojęcia. Nigdy tu nie wskoczyłem za te kontenery i że tu jest jeszcze taka militarka, gdzie się respią dwie pompy. Ale sprawna akcja, reakcja.
Loaded. Nie wiem, czy ktoś wam już mówił, ale ta broń jest OP. Dobra, tutaj odzyskałem lód z Denverowskiego. Dobra, ja już obchodzę tego typa, co nam stoi tutaj w okolicach bazy. O, proszę bardzo, jaki full staffik kolejny. Mam nadzieję, że Denver zabije tego typa. <laughs> Same emocje na czacie, moi drodzy, jak za dawnych lat. Dobra, odkładam te dwa rattlesnake'i. Backpacki też odkładam, bo lepsze backpacki to lepsze backpacki. Czemu by tego nie odkładać, jak to się mówi. Odkładamy tejpy, kwiatka. Znowu muszę iść ratować Denvera, moi drodzy. Dobra, chociaż tyle, co tego jednego zabiłem, to jakiś lód odzyskałem, ale nie za dużo. Ale tam się biją domino, kurwa. Robert Lewandowski na razie żyje i ma się dobrze, więc gitara. Od mojej lewej się skrada jakiś chłop. Słownie, kurwa, czołga po ziemi. Is dead. O, proszę. Idę pomóc Denverowi. A to ta broń tak śmiesznie strzela. Ja to nie miałem najmniejszego pojęcia. Ale tu leży staffu. O kurwa. Dobra, kochani, musiałem zostawić Denvera, bo wpadło bardzo dużo itemów. Nie dość, że ja tu wyjebałem dużo na ziemię, to dużo mi wpadło, dużo armor plate'ów przede wszystkim. Dobra, ulepszamy sobie doorwaya do armoru, żeby się tego gówna nie dało zrajdować. Sheety trzeba przerobić, zrobić dory, scrap dory i robimy kolejne armored. Siemano kolano. Chyba zrobię je otwierane do środka, wiecie? Uff, a teraz muszę porządkować cały ten syf i to pochować. No jak widzicie, tych wszystkich crafting materiałów troszeczkę jest, wiadomo, że mogłoby być więcej. Oczywiście, że tak. No i fajniejsze, że tu mamy armored, tu mamy armored i hatch też jest armored. Więc to są trzy warstwy armoru.
Okej, two dead. Szybka jazda. Lucik i spadamy do domciu. Powiem wam, że strasznie oddaję ten Crazy. Jak widzicie tutaj, to jest mega fajny gun. Jak ktoś jeszcze ma full staffa, to szybka bomba leci. Nasza baza się już trochę rzuca w oczy, no nie powiem, że nie. Ale w każdym razie jestem trochę spokojny i trochę niespokojny o tego rajda, bo sytuacja, ktoś tu farmił. Ale wiecie, jak to jest, teraz podbudowało się bardzo dużo baz, dużo teamów tam ze sobą gdzieś tam się bije i walczy. Wydaje mi się, że dla kogoś może jesteśmy targetem do rajdu, ale może wcale niekoniecznie w jakiejś takiej pierwszej kolejności. Wiecie, najbardziej to bym chciał w ogóle coś zrajdować tutaj, ale zastanawiam się, jak dużo mamy tych kryształków. Dobra, tak po przeliczeniu sobie tutaj mamy z 7 kryształów. Kwiatków też starczy. Można by było nawet z 9 cek wykręcić, musiałbym pofarmić więcej kryształów i kwiatków. Tutaj ten chłop się kampi za drzewem. Ale musi się kampić na kogoś, kto jest na górkach. Dobra. To ma za duży recoil, a on nic nie miał. Nara, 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 cofka, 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 cofka. No i po tym, co się przed chwilą wydarzyło, to dochodzę do wniosku, że... Czekajcie, to ma 15 vertical, to ma 20 horizontal, a pytanie, jak bardziej ta broń rzuca? Nie wiem, ale chyba zagram z tym dla testu. Na pewno Crazy robi oro na close range, tego to już jest akurat niepodważalne. Siemano. Broken gas mask. Oj. Opie, nawet nie masz pojęcia, jak mi to było potrzebne. W sensie, jak mi to było potrzebne. Kolejne deto. Co ciekawe, to też był jakiś pompucznik. No ale itemy zgarnięte. Zawijamy lotę. Oho, moja ulubiona pogoda, czas start. Z taką pogodą na tej mapie to zdecydowanie można się poczuć trochę roleplayowo, ale w ogóle widoczność czegokolwiek tutaj jest okropna. Ale mimo wszystko uważam, że to dobrze, bo mega dużego klimatu nadaje tutaj mapie. Powiem wam, że ta baska na górce tutaj się zdecydowanie rozbudowuje, bo mamy wycięte bardzo dużo drzew, a ja to zbieram, bo ja sobie coś pokraftuję z tego, więc dziękuję za drzewa. Straszny to ma klimat, jak tutaj idziecie, a tutaj moja drzewobaza. Ogólnie robiło się już dosyć późno i na serwerze też było coraz mniej osób, co się równa coraz mniejsze PvP. Ja nie narzekałem, bo tego dnia bardzo mocno skupiałem się na swojej bazie i chciałem też jeszcze ogarnąć do jakieś fajne mebelki i dekoracje, bo to całe piętro, które wybudowałem u góry, miało być takie dosyć roleplayowe, niby jakieś miejsce na lutrum, ale też wiecie, jakieś okna, fajny widoczek, miejsce do siedzenia, pochodnie, żeby ładnie świeciły, tak, po prostu czysto roleplayowo.
Skraftuję sobie jedną senterkę, a zobaczymy, czy to cokolwiek da. Ona ma 300 health'a, czyli znaczy to tylko tyle, że nie jest to jakoś dużo. Nie do końca wiem, gdzie ją mogę postawić. Jest delikatny problem przez to, że mamy tutaj tyle bedów. Wydaje mi się, że spróbuję z czymś takim. O, czyli to jest zwykła senterka na zwykłą broń. No dobra, załadujemy sobie potem ten generator. Dzięki Danabiemu po raz kolejny, bo gdyby nie on, to bym był czasami jak zagubione dziecko na tej mapie. Dowiaduję się, o co chodzi z meblami, mianowicie mebli do craftu jest. Mamy stoły, mamy krzesła, jakieś inne rzeczy, ale do tego trzeba ladera. Dobra, porobiliśmy trochę roleplayowego pokoju, <laughs> dodałem sobie jakiś stół, ławeczkę, jakieś krejty dla dekoracji. Tutaj sobie później jakąś snajperkę wrzucę, będzie <laughs> snajperka awaryjna jakby, no nie wiem, ktoś siedział pod bazą czy coś. Teraz potrzebowałbym paru roleplayowych rzeczy. A no dobra, żartuję, że nie do końca roleplayowych, ale zastanawiam się nad zrobieniem sobie swojej farmy jakiejś w basce, żeby mieć jedzonko. Idziemy oblukać, czy może zrespił się kanisterek, niestety nie tym razem, nie ma. Dobra, kraftujemy sobie scrap planter roofa, więc będzie gdzie robić jedzonko. Powiem wam, że dawno się tak nie wciągnąłem w Unta, jednak nowa mapa zawsze potrafi na człowieka działać jakoś tak zachęcająco do tej gierki. Tutaj z którejś ze stron będzie trzeba też tylko zrobić jedne drzwi, żeby nie mogli sobie na luzie dookoła biegać. Piękny widok z mojego roleplayowego okna, wspaniała sprawa. No nic, moi drodzy, tak jak mówiłem wcześniej, muszę jeszcze wyfarmić ten kanisterek z paliwem. No ale powiem wam, że mamy godzinę 23:10, a tutaj na serwerze sporo osób. Ja wiem, że teraz jest taki bardziej przegadany ten odcinek, ale ja jestem taki trochę wymieszany, nie? Bo ja z jednej strony lubię taki typical PvP gameplay, a z drugiej strony lubię se zbudować farmę w bazie, która jest domkiem na drzewie. Chciałem, moi drodzy, tutaj wykończyć to dolne pięterko bazy, bo ludzie, którzy mi podchodzili pod bazę, mogli przejść pod flurami. Dziwię się, że nie zajął nikt tej stodoły, mimo fajna do obudowania i zrobienia sobie bazy. Gdzie ty jesteś, kurwa? No kurwa mać! Co ja tu zrobiłem w ogóle? Sztychciarz mietek mnie zabija. Jaki ja tu syf odjebałem. Po pierwsze, broń na semi, bo mi się zachciało, kurwa, fajnie broń podtrzymać do cutscenki. No nie wiem, no nie wiem. Po prostu to, że ja wpadłem tu i nie mogłem z tego wyjść od razu, tylko zamiast pobiec tam bardziej na lewo. Biegają na dół. Może ich jeszcze tutaj będę w stanie złapać. Dead? I'm down, man. Szkoda, bo ten typ był dosyć loaded, fajną broń miał na sobie. Jeszcze ostateczna próba, już totalnie na szczura, 6 ammo w pompie i 2 granaty. To było raided. Nara.
Nie wierzę, kurwa, Hutnik Zbyszek! Hutnik Zbyszek! Pewnie to był ten pierwszy, którego zabiłem. Muszę się aż zrespić od razu i to sprawdzić. Tak! Hutnik, kurwa, Zbyszek! Hutnik Zbyszek! Popierdoli mnie. Ja już miałem stamtąd wychodzić i zrobiłem takie gówno. Jak można to zepsuć aż tak bardzo? To już był tak dobrze zagrany place. Okej, poszedłem dwa razy, wyjebałem się. No gości jest dwóch, więc miałem do tego pełne prawo, żeby no zginąć, bo to liczebnie nierówno. Ale swoją drogą to bardzo ciekawe, że tą bazę zrajdowali, bo nie mam pojęcia, kiedy ją ktoś rajdował. No unlucky guys, no popadało mi się, trochę pogridowałem na loot. Moi drodzy, co to jest? W sensie pingwin to jest, ale to jest tak zajebisty loot na ten moment, że idę od razu to odnieść do bazy, bo to jest warte postawienia tego w moim roleplayowym pokoju. No nic, chociaż tyle dobrego. Na koniec dnia stawiamy sobie pingwina. <laughs> Genialne to jest. No i odkładam troszkę jakiś pierdół, jakieś dwa gany i parę medów tutaj jeszcze do lokera na górze. To tutaj widzicie, po prostu mam zostawione gany, to jest jeszcze Crazy, jest ten Niku cały. Gitara siema. Tak, gdzieś coś czułem, że on tutaj gdzieś może być, ten chłop. Ale patrzcie, jakie to N4 w ogóle fajne jest ze skinem. A szczerze mówiąc, nawet nie wiedziałem, że tu można takie guny przygarnąć. No i proszę, no i można. Przed spaniem jeszcze, żebym nie zapomniał. What? To się zamienia od razu w rope'a? To jest dosyć ciekawe. Bardzo przyjemny gameplay. Ja sobie siedziałem, już nie grałem przez ostatnią godzinę. No a po prostu awczyłem w gierce w razie gdyby ktoś pomyślał, że o, chodźmy jebnijmy retu na offline. Podoba mi się to w cholerę. W ogóle ten most w tle dodaje takiego ładnego uroku tej mapie. Świetny pomysł, żeby te mosty dodać, bo krajobraz po prostu wygląda zajebiście. A ja też ogólnie w Unta gram na... Bo niektórzy mogą się zastanawiać, dlaczego ty masz tak mało FPS-ów w tym uncie, ha, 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 ha. No ale ja gram sobie na Landmarksach, one trochę wpierdalają FPS-ów. I tym oto sposobem, moi drodzy, kończymy kolejny dzień gameplayu na Polaris. Tym razem myślę, że to był nawet owocny dzień, ponieważ udało nam się odgrifować drzewo, wybudować baskę, zgarnąć trochę lutu. Naprawdę przyjemnie, przyjemnie się grało, bez jakichś atencyjnych ludzi i innych nieprzyjemnych sytuacji. Oczywiście wziąłem lucik na siebie, zanim się wylogowałem.
A oczywiście najbardziej byłem dumny z tej bazy na drzewie, którą tego dnia udało mi się wybudować i oczywiście wiem, ona nie jest perfekcyjna, ona była budowana w sumie bez żadnego konkretnego pomysłu, ale w środku ma naprawdę bardzo fajny feeling, bardzo fajny widoczek z okna i mega mnie to cieszy. Zresztą nawet teraz jak patrzycie na tych cutscenkach, to myślę, że wygląda to dosyć uroczo. <laughs> Mega jaram się tym, że Donabi na tej mapie dał takie możliwości budowania właśnie takich bardziej roleplayowych baz, gdzie zabudowujemy jakieś bunkry w kanałach, takie drzewo, które ja tutaj mam, albo nawet jakieś stodoły, iglo i tego typu rzeczy. Bardzo mi się ten pomysł podoba i szkoda, że nie wszyscy mają z tego aż tak duży fan, jak ja z tego mam i jednak wszędzie stoi pełno jakichś wież i wielkich klocy. No i na dzisiaj, moi drodzy, to by było wszystko standardowo. Wielkie dzięki dla wszystkich, którzy dotarli tutaj do samego końca. Piona dla was i do zobaczenia w kolejnych filmach. A już w kolejnym filmie z Polaris będzie rajdowanko. I to nawet takie bardzo fajne, bo na online, w większych grupach. Więc myślę, że będzie sporo się działo. Do zobaczenia.